Netflix po raz kolejny puka w nasze drzwi z kolejnym horrorem w dostawie. Ale czy na pewno horrorem? No właśnie, zaraz się nad tym zastanowimy. Inspirowany faktami. Aftermath, albo polski tytuł Dom z koszmarów. Faktycznie, jaki tytuł, taki film, ten dom może być koszmarem dla naszych bohaterów. Natomiast dziwi mnie podpisanie tego filmu jako horror. To troszeczkę miałem podobny problem z Invisible Manem Leigha Whannella, który był tam ze 2 lata temu, który też miał konstrukcje takie stricte horrorowe, ale sam sobie horrorem nie był, tylko bardziej takim thrillerem science fiction. I tutaj też skłoniłbym się, żeby nazwać go bardziej thrillerem właśnie. No bo koniec końców okaże się, że za wiele horroru tutaj nie ma. I też jest drugi film, który jakiś czas temu wyszedł pod tytułem Chmara. Pytaliście, czy właśnie zrecenzuję oba. Na ten jeszcze się tutaj sam ze sobą zgodziłem, mówię ok, bo jakoś w miarę jeszcze pasuje do kanału, ale ta Chmara zupełnie nie ma w sobie horroru ani krzty. Ja nie wiem, kto to podpisał jako horror, także wybaczcie, ale tej recenzji nie będzie, bo film jest jakimś dramatem. Jeżeli chodzi o gatunek i o całość właśnie też, tak bym go podsumował.
To jest dramat, kur...
Tam jakaś szarańcza atakuje, ale to nawet nie jest żaden animal attack, to nic nie ma wspólnego z horrorem. Więc skupmy się chociaż na tym, co mamy dzisiaj. Mamy młodą parę, która jest troszeczkę w rozsypce. Ich związek nie wie, czy przetrwa w zasadzie. Tak, związek nie wie, czy przetrwa, <laughs> ponieważ tutaj nastąpiła personifikacja. I oni w ogóle chodzą na terapię dla par. No to bardzo fajnie, że starają się jakoś to naprawić. No ale tam ich mediatorka, nazwę, proponuje im, żeby na przykład zamieszkali w nowym miejscu, no bo ten stary dom kojarzy się głównie tutaj mężczyźnie z tej dwójki ze zdradą, ponieważ tak żona go zdradziła, no i on nie może teraz z nią uprawiać seksu, jakby nie może się przełamać, jakby te łóżko, w którym śpią, im się kojarzy tylko i wyłącznie z tą zdradą, więc okej, trafia się fajna oferta. Gość pracuje akurat jako, ja nie wiem jak to się dokładnie nazywa, ale ma ekipę, która sprząta po prostu po jakichś brutalnych akcjach, czyli na przykład było morderstwo i oni muszą zdrapywać mózg ze ściany dosłownie tutaj. No i wiadomo, że taki dom wtedy traci na wartości, ponieważ dużo ludzi nie chciałoby mieszkać gdzieś, gdzie była jakaś zbrodnia popełniona. No i tutaj nasz bohater Kevin wraz ze swoją właśnie partnerką Natalie, no decydują się na kupno właśnie tego miejsca, ponieważ jest ono po prostu tańsze, no i jakoś tam im się ułożyło, że będą mieli tyle gotówki, czy po prostu hajsu, chociaż z tego co mi się wydaje, później oni chyba mówią jeszcze w ogóle o ratach, więc możliwe, że to spłacają cały czas. Natomiast to nie ma większego znaczenia. W każdym razie oni troszeczkę wykorzystali słabość właścicielki głównie tego domu, która straciła tam właśnie kogoś bliskiego i to troszeczkę była może wtedy emocjonalnie niestabilna i chciała się pozbyć tego miejsca, więc też zgodziła się na w ogóle zaniżoną cenę. No a jej partner właśnie nie był tutaj w zgodzie z tym, nie podobało mu się to i widać, że był dosyć wrogo, powiedzmy, nastawiony do naszych bohaterów po całej tej akcji. I okej, jest to jakkolwiek rozwinięty wątek kupowania domu, natomiast ja się tak zawsze zastanawiam, gdy twórcy siadają, powiedzmy w 2020, bo pewnie wtedy ten film był realizowany, kręcony, napisany może już i wcześniej nawet, że oni siadają przed stołkiem, no scenarzysta czy scenarzyści, w tym wypadku chyba jeden, kobieta akurat odpowiadała za scenariusz, jak się nie mylę, że siada i myśli sobie, jaki by tu horror wymyślić? No mamy 20 podgatunków, to było, to było. Tak, para kupuje nowy dom. Tak, to jest idealny pomysł na fabułę horroru roku 2020. Seriously, guys, naprawdę? Jakbym miał pisać horror, to byłby pierwszy, absolutnie pierwszy pomysł, który bym wypierdolił po prostu do kosza. I to jest kolejny horror, w którym ktoś musiał, w tym wypadku ta kobieta, napisać scenę, w której ginie pies. Przepraszam za wulgaryzmy w tym materiale, ale odpierdolcie wy się od tych psów już naprawdę. Niech już koty giną. <laughs> Nie no, żartuję. Mam kota sam. Ale no po prostu non stop te psy. Ja wiem, że często te zwierzaki właśnie, no te konkretne szczekają na przykład w tym domu na jakieś miejsce, na szafę czy coś, bo one czują jakąś negatywną energię, że coś się dzieje, na przykład paranormalnego, chociaż w tym wypadku to tak bardziej nam insynuują, że to będzie paranormalne tylko. I czy ten pies nie mógłby do końca tego filmu się tak zachowywać, gdzieś tam szczekać czy coś? Czy być po prostu tutaj członkiem rodziny? Nie, oni muszą go ukatrupić. Dajcie spokój tym psom. 3 filmy pod rząd oglądałem. Ten, Chmarę i Nie oddychaj 2 i wszędzie ten biedny pies ginie. Co te zwierzaki wam zrobiły? Który za to odpowiada? Ja nie wiem, odczepcie się od nich, ja już nie mogę na to patrzeć, po prostu szkoda tych zwierzaczków. Często bardziej niż ludzi, co jest też smutne i niedobrze wróży o kondycji naszego społeczeństwa. Może nawet nie wróży, ale mówi po prostu. No ale już przechodzimy do konkretów, czyli oni siedzą w tym nowym domu, wszystko jest fajnie, ale zaczyna się coś dziwnego dziać. Rzeczy się przemieszczają, piłeczka od tenisa spod łóżka pojawia się na łóżku na przykład, gdzie bohaterka tylko tam na chwilę się odwróciła, żeby iść po jakiś item. No więc ona ma oczywiście jakieś tutaj swoje obawy, mówi o tym swojemu facetowi, on tak nie do końca jej wierzy, ale też na przykład wzywają policję i ta policja nie dostaje jakichś konkretnych dowodów, a wręcz żadnych, więc mówi, no dobra, odezwijcie się, jak coś jeszcze się wydarzy. No i troszeczkę też dostajemy informacje o przeszłości tej naszej bohaterki. Wiemy, że ona miała jakieś problemy takie natury mentalnej, że jakieś leki przyjmowała, więc od razu można spychać to i zrzucać na jej dawną chorobę, powiedzmy, czy to, że nie bierze już leków, tak, że o, masz schizy, tak, masz halucynacje. Tutaj gościu stara się jakby jak najbardziej racjonalnie do tego podejść i jakoś to wyjaśnić, ale w sumie nie za specjalnie się da. Później instalują monitoring w domu i akurat, no też za specjalnie na komisariacie akurat jak jest akcja, okazuje się, że nie widać nic na tych kamerach, że bohaterka rzekomo sama przed sobą ucieka. Ale my widzimy, z perspektywy widza jakąś dziwną kreaturę, która się skrada gdzieś tam, raz próbuje wejść do pokoju, czołga się, mamy taki scrolling, taka creepy sylwetka naprawdę, to robi robotę w tym filmie, że jest tego mało i rzadko, jakieś tam ale jumpscare'owe sceny są niewiele w zasadzie, gdzieś tam bardziej dźwiękiem coś stuknie, nawet jeżeli jeszcze się nic nie pokazuje, tylko gdzieś tam po cięciu na przykład. A jak jest ta sylwetka, no normalnie taki Slenderman nowej ery też tak się giba dziwnie, właśnie taka wysoka, zniekształcona, więc to było spoko, to robiło robotę. No i skoro nie ma tego na kamerach, to trzeba później to jakoś inaczej spróbować ogarnąć. No ale dochodzi już do czasami tak ekstremalnych sytuacji, że policja musi się siłą rzeczy zainteresować. Z drugiej strony mamy jeszcze wplatany wątek tych właścicieli tego domu byłych i oni też tam jakoś lekko są powiązani, ten wątek zdrady w ogóle. Tu jest naprawdę sporo wątków i można to sobie wszystko ładnie poukładać, tylko koniec końców nie wszystko wydaje się logiczne, bo można się zacząć zastanawiać i analizować pewne rzeczy. Ja nie chcę tutaj spoilerować, więc nie będę tego robił. I to jest tak dosyć prosto i zwyczajnie prowadzony film i on wydaje mi się, że ani nie przegina w jedną stronę bycia jakimś nachalnym straszakiem, o ile w ogóle można mówić o jakimś zalążku horroru właśnie w tych niektórych scenach przynajmniej, ale też nie jest jakimś turbogniotem, który po prostu wszystko robi źle po kolei. Tutaj mamy całkiem nieźle rozegrany konflikt na przestrzeni całości między tymi naszymi młodymi bohaterami, którzy cały czas ten swój związek próbują, że tak powiem, no wycisnąć coś z niego, poprawić, zacząć od nowa. Mamy ten fresh start tak zwany właśnie przy okazji kupowania tego domu, więc taki bardzo, bardzo znany, typowy już schemat. Mamy też sporo postaci wprowadzonych i mi się wydaje, że z jednej strony w tym filmie jest za mało, jeżeli chodzi o formę, a z drugiej strony za dużo, jeżeli chodzi o wątki, postacie, być może też i jeden twist fabularny za dużo nawet w pewnym momencie. Chociaż i teraz powiem coś, co może się dla kogoś okazać potencjalnym spoilerem, więc jeżeli nie chcesz tego słyszeć, to przewiń sobie 15 sekund do przodu. Natomiast wydaje mi się, że to jest taki The Boy nowa wersja w ogóle. Nie druga część, bo już takowa też była, chociaż ona zmieniła koncept, ale to jest bardzo właśnie podobne z założenia do jedynki. Więc takich filmów z jednej strony potrzebujemy, niby się to fajnie ogląda, z drugiej strony tu jest raczej za mało na horror i ja mam bardzo ambiwalentne odczucia odnośnie tego filmu, czyli takie mieszane, jakby tutaj biją się moje myśli same ze sobą, niby z jednej strony nieźle, z drugiej nie przesadzone, jeżeli chodzi o wielowątkowość postaci za dużo, więc ciężko się to ocenia i też jak się zaczniemy zastanawiać, później już tak po finale, co jest do czego, który puzelek do którego pasuje, to może się okazać, że mamy pewne sprzeczności, ale z drugiej strony też rzeczy, które się wydają głupie, da się tutaj sensownie wyjaśnić. Na przykład jest taka scena, gdzie podjeżdża pick-up i ktoś obserwuje naszą główną bohaterkę. Bo tutaj na przykład można mieć konflikt, że tak powiem, interpretacyjny. Chociaż może nawet takiego słowa bym nie użył, bo to bardziej taki konflikt logiczny, że po prostu trzeba poukładać, co do czego pasuje. Tutaj nie ma jakby miejsca na interpretację za specjalnie. Ale chociażby właśnie ta scena może zastanawiać w kontekście tego, jaki mamy zwrot na końcu, o co chodziło z tą postacią, bo mamy tam w ogóle oprócz tego twistu końcowego jeszcze jedną postać taką tajemniczą wprowadzoną na przestrzeni filmu. Może to nie będzie spoiler, po prostu zarysuję kontekst, że jakiś gościu chciał zrobić krzywdę naszej bohaterce. Więc jest dużo i żeby to sobie wszystko poukładać, trzeba się na pewno zastanowić nad tym filmem. Z drugiej strony nie wszystko się też klei. I co tutaj jeszcze jest komiczne i takie głupie, to że oni mają tam taki termostat, który moglibyście się zdziwić, bo tam oscylują między 30 a 70 stopni, więc pomyślicie może, że w saunie mieszkają, ale nie, tutaj w Fahrenheitach jest po prostu ta temperatura i gdy ona spada do 30, to jest 0 stopni Celsjusza, no i wtedy bohaterce z ust leci para i ja myślałem, że no trochę naciągane, może to nie jest 0 stopni, ale sprawdziłem, jest faktycznie okej, wszystko spoko. No i niby jest tam jej troszeczkę chłodno, ale ona tam dalej popyla w krótkich spodenkach i w krótkim rękawku. Przecież gdyby tam faktycznie było 0 stopni, to już by był prawie że mróz, tak? No ona by musiała się ubrać w jakąś kurtkę, w czapkę, a tutaj ona chodzi tak jakby nigdy nic, więc to było strasznie głupie, że przy takiej rzekomo temperaturze ona powala w spodenkach, no bez jaj. I przejdę do podsumowania, bo mogę tak biadolić, ale staram się omijać te spoilery, więc wychodzi cały czas ogólnikowo, a nie ma jakichś specyficznych konkretów, więc po prostu warto ten film obejrzeć samemu i się zastanowić. Ja nie chcę zdradzać też dla tych, co ten film dopiero obejrzą. Poplątanie z pomieszaniem, ale ogląda się całkiem przyjemnie i gdyby nie oszukiwali, nie próbowali nas oszukiwać, że to jest horror, chociaż no już znam ten koncept, powiedziałem parę chwil temu z innego filmu, tam też w sumie nas trochę oszukiwali. Wy może napiszcie w komentarzu właśnie, czy według was da się taki film nazwać horrorem w ogóle. Czy tutaj nawet konstrukcyjnie nie jest za mało tej formy, która mogłaby domniemać, że jest to horror. Okej, znamy te schematy, nie? Z horrorów, jakby nie zaprzeczam, tylko jeżeli koniec końców to się okazuje w ogóle czymś innym, no to jest dziwne. Ale właśnie a propos jeszcze tego finału, tutaj powiem znowuż bezspoilerowo, ta scena z przemieszczeniem się piłeczki. Jeżeli my wiemy, że to nie paranormal, to czy serio byłaby tutaj szansa w tak krótkim czasie, żeby coś tę piłeczkę przestawiło? Mam, nie wiem, no, ktoś kampił, żeby ją przesunąć? To jest dziwne, no tutaj wydaje mi się, że za mało czasu ekranowego było, żeby to się mogło wydarzyć, więc troszeczkę nas też oszukują, jeżeli chodzi o timing na przykład, znaczy no czas po prostu realizacji pewnych rzeczy i w ogóle sam fakt tego jest chociażby naciągany. Niemniej jednak wydaje mi się, że przynajmniej dwojako można odebrać ten film. Albo totalna nuda, albo średni, ale przyjemnie się ogląda. I ja jestem właśnie po tej drugiej stronie, bo całkiem znośnie, całkiem fajnie mi to leciało. Czas płynął całkiem przyjemnie, nie nudziłem się, ale właśnie mam parę problemów z tą produkcją, że powstała na przykład, nie, żartuję, to bardziej do Chmary może, chociaż nie aż tak źle też było, jak ją malują, ale gorzej niż tutaj mi się wydaje, więc ode mnie jest to średniak, tak jak w przypadku filmu, o którym mówiłem w poprzednim odcinku, jest to 5 na 10. Na pewno znowuż większy potencjał był, niż zostało to zrealizowane faktycznie, rzeczywiście na planie i w postprodukcji później, ale Chciałbym tutaj więcej emocji w kontekście napięcia może, bo postacie przynajmniej całkiem nieźle próbuje się rozwijać, więc to jest fajne wszystko, tylko znowuż w tym aspekcie takim typowo filmowym, thrillerowo-horrorowym, żeby to do nas bardziej dotarło, żeby gdzieś tam nas zaskoczyło i żeby troszeczkę tego suspensu budowało, nie? A to tak nie do końca tutaj się udaje, więc jest to po prostu średniak. Ode mnie w zasadzie w tym materiale to by było na tyle. Wy, jeżeli już widzieliście Dom z koszmarów, dzielcie się wrażeniami, jak się na to zapatrujecie. Ja szczerze przyznam, że po trailerze to nie wiedziałem w ogóle, czego się spodziewać, bo tak jak ostatnio w poprzednim odcinku mówiłem, że się zaskoczyłem, że trailer wydawał się słaby, a film był w sumie średni. Tutaj trailer jest taki nijaki, taki nudny, tam się nic nie dzieje w nim. Trochę jak w tym filmie, ale jednak mimo wszystko całkiem przyjemnie minął czas, więc nie narzekam jakoś mocno, więc ode mnie to tak to wygląda. I jeżeli nie widzieliście jeszcze, czy wam bym polecił tę produkcję? Wydaje mi się, że warto obejrzeć po prostu i ocenić samemu zawsze jakby wasze odczucia będą waszymi. Nie, nikt wam nie powie, czy coś wam się na pewno spodoba, czy nie. Więc wydaje mi się, że na wolny wieczór można zajrzeć. Tam z godzinę 50 chyba trwa, więc też całkiem sporo. Jeżeli dotrwaliście do końca tego materiału, to możecie zarzucić jeszcze hashtag Aftermath, czy tam hashtag Dom z koszmarów. Wbijajcie na mojego Discorda, Instagrama, Twittera. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. No i widzimy się w kolejnych materiałach. Komentujcie, do zobaczenia. Cześć! The Boy był lepszy.